Dzień dobry. Serdecznie witamy na konferencji prasowej Towarzystwa Sportowego Wisła Kraków. Są z nami dzisiaj prezes zarządu, pani Marzena Sarapata, honorowy prezes Towarzystwa Sportowego Wisła, pan Ludwik Mięta-Mikołajewicz, aktualny wiceprezes zarządu Szymon Michlowicz i Damian Dukat, członek zarządu Towarzystwa Sportowego Wisła. Jak Państwo wiecie, do Towarzystwa Sportowego Wisła wpłynęły dokumenty dotyczące chęci zakupu akcji, 100% akcji Wisły Kraków SA. Wszystko dobrze?
Tak.
Jeszcze tak.
Spotykamy się tutaj dzisiaj, żeby porozmawiać o przyszłości klubu i żeby zarząd miał możliwość osobiście przedstawić Państwu stanowisko w tej sprawie. Pani prezes wyda krótkie oświadczenie, po czym wszyscy przedstawiciele TS-u będą do Państwa dyspozycji. Pani prezes, oddaję głos.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję. <clears throat> Bardzo dziękuję za przybycie. Witam też kibiców, bo wiem, że śledzą nas w internecie. Szanowni Państwo, 21 lipca po południu około godziny 16 do sekretariatu Towarzystwa Sportowego Wisła Kraków wpłynął dokument traktujący o zakupie 100% akcji Wisły Kraków SA. Ten dokument został dostarczony przez pełnomocnika Telefonica Holdings Limited wraz z takim plikiem fotografii ilustrujących produkty, jak można domniemywać, wskazanej w dokumencie firmy. Ten dokument, wbrew wcześniejszym doniesieniom, głównie medialnym, nie stanowi oferty. Ponadto brakuje również wykazania umocowania dla osoby, która na dokumencie jest podpisana. Dokument nie może być ofertą już choćby z uwagi na to, że zawarty jest w nim warunek dojścia tej umowy do skutku. Podkreślam z całą mocą, że ani wcześniej, wbrew temu, co również twierdził ten rzekomy pełnomocnik, ani do wydania, do teraz, do momentu, w którym się z Państwem spotykam, nikt ze strony potencjalnego inwestora nie skontaktował się z Towarzystwem Sportowym Wisła Kraków. Podpisany pod dokumentem pan nie odbiera telefonów. Tyle mogę powiedzieć na tą chwilę.
Nie jest nam również wiadomo, aby przedstawiciele inwestora kiedykolwiek byli w siedzibie czy to Towarzystwa Sportowego, czy piłkarskiej spółki. Szanowni Państwo, mamy przede wszystkim na względzie najlepiej pojęty interes Wisły Kraków SA., która jest dla nas dobrem najwyższym. I bardzo proszę, żeby w to nie wątpić. Nie jest tak, że Towarzystwo Sportowe Wisła będzie blokować jakiekolwiek próby wsparcia piłkarskiej spółki. Nie mamy żadnych powodów, żeby tak zrobić. Mamy na względzie, tak jak powiedziałam, najlepiej pojęty interes Wisły Kraków i przede wszystkim pamiętamy o doświadczeniach związanych z przejęciem klubu przez Jakuba Meresińskiego, a zatem do takich wydarzeń, jak złożenie takiego dokumentu, podchodzimy z chłodną rezerwą. W tej chwili Zarząd Towarzystwa Sportowego Wisła dokładnie analizuje potencjalnego inwestora, aby nie doszło do sytuacji tożsamej z tą z zeszłego roku. Przede wszystkim należy zdementować informację, jakoby do takiego przejęcia już doszło. Absolutnie Towarzystwo Sportowe Wisła Kraków pozostaje jedynym właścicielem wszystkich akcji Wisła Kraków SA. Chciałabym się również odnieść do takich domniemywań, że Towarzystwo Sportowe nie wiedziało o klauzuli zawartej w umowie sprzedaży akcji. Oczywiście, że mieliśmy pełną świadomość, że oferta zakupu akcji może do klubu wpłynąć. W naszym, tak jak powiedziałam, taka oferta nie wpłynęła, dlatego regulacje, jakie wchodziłyby w grę na mocy umowy z Telefonica Holdings Limited, nie mają w tym wypadku zastosowania. Jako że termin skorzystania z tej umownej klauzuli minął, potraktujemy potencjalnego inwestora jak każdy inny podmiot, który zgłosiłby nam chęć wykupienia Wisły Kraków SA. Podejmiemy rozmowy z każdym, kto wyrazi chęć zainwestowania środków w budowanie silnej marki klubu. Absolutnie nie wykluczamy również zawarcia umowy z podmiotem, który wyraził taką wstępną wolę 21 lipca, ale tak jak podkreślałam, nadrzędne tutaj będzie dobro Wisły Kraków i tak jak to napisała Telefonica we wczorajszym oświadczeniu, zrobimy wspólnie wszystko, aby to dogłębnie sprawdzić, żeby mieć przekonanie co do jakby powagi tej oferty.
Jak to wyglądało w piątek 21 lipca? Tak jak powiedziałam, dokument został złożony przez pełnomocnika umocowanego przez Telefonikę. Następnie nikt ani od potencjalnego inwestora, ani od pana, który pisze o sobie, że jest pełnomocnikiem podmiotu w tym piśmie wskazanego, z nami się nie skontaktował. Wygląda na to, że skontaktowano się jedynie z mediami. Podkreślę jeszcze, że ten sposób wykazania podmiotów w dokumencie złożonym w Towarzystwie Sportowym Wisła nie pozwala na jednoznaczną identyfikację tego podmiotu. To chyba tyle i jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to oczywiście odpowiem.
Do Państwa dyspozycji jest mikrofon. Proszę podać nazwisko i adres redakcji i nazwę redakcji przed zadaniem pytania. Tak tutaj.
Dzień dobry Państwu, Michał Białoński z Interii. Pani prezes, pytanie jest przede wszystkim takie, bo mnie osobiście wstrząsnęły te informacje w kontekście do tego, co przeżywaliśmy przecież wszyscy rok temu z panem Meresińskim, czy nawet nie warto wymienić jego nazwiska. Natomiast przejdę do meritum. Czy prawdą jest, że w myśl umowy między Telefoniką a państwem, państwo jesteście troszeczkę jak dzierżawca klubu, bo z tych informacji wynika, że jakby może zapaść klamka w sprawie nowego właściciela klubu bez waszej zgody. A wy... Więc chciałem się, żeby pani prezes powiedziała, czy tak jest, czy wy macie po prostu gdzieś jakieś prawo powiedzenia, nie, ta firma dla nas nie przedstawia się wiarygodnie i nie chcemy oddać losów klubu takiemu właścicielowi ewentualnemu.
Absolutnie nie jest tak, że jakikolwiek podmiot może prowadzić rozmowy czy doprowadzić do zawarcia jakichkolwiek umów bez wiedzy, zgody i akceptacji Towarzystwa Sportowego Wisła. Poprzedni właściciel miał prawo do złożenia takiej oferty za określoną kwotę, którą to ofertę mielibyśmy obowiązek przyjąć, jeżeli uznalibyśmy, że dokument spełnia wymogi oferty i że wszystko jest jak najbardziej w 100% wiarygodne. Natomiast nie nastąpiłoby absolutnie żadne automatyczne przeniesienie własności. Towarzystwo Sportowe Wisła jest właścicielem 100% akcji Wisły Kraków SA. dotąd, dopóki nie zdecyduje się dokonać sprzedaży. Chciałabym się tutaj odnieść, bo przypomniało mi się coś, o czym nie powiedziałam, a mianowicie o udzielonym pełnomocnictwie i jego wypowiedzeniu.
W ślad za otrzymaniem tych dokumentów, które, nie ukrywam, wzbudziły nasze pewne wątpliwości, wypowiedzieliśmy pełnomocnictwo Telefonice po to, żeby chronić dobrze pojęty interes klubu, to znaczy po to, żeby nie doszło do jakichś ruchów już trudniejszych do odwrócenia. To nie miało nic wspólnego z tym, że chcieliśmy udawać, że dokument nie wpłynął. To była reakcja na dość wątpliwy kształt tego pisma, które wpłynęło do Towarzystwa Sportowego.
Tak, proszę. Momencik.
Prezes, powiedziała Pani, że trudno zweryfikować tą firmę, która z pisma, które otrzymaliście, gdyby Pani mogła to uściślić.
Wiem, że Państwo mieliście dostęp do tego dokumentu. W niemieckim KRS-ie taki podmiot nie istnieje. To nie wyklucza oczywiście, że może funkcjonować w jakiejś innej formie, ale tego na tą chwilę nie wiemy. Tak jak powiedziałam, podpisany pod dokumentem pan no nie odebrał telefonu mimo podania tutaj tego telefonu. Wystosowaliśmy do niego mail, w którym poinformowaliśmy go, że nie wyrażamy zgody na działanie osoby nieumocowanej przez wskazanego w treści pisma mocodawcę. W ślad za tym próbowałam się do tego pana dodzwonić, żeby uzyskać informację, czy możemy spodziewać się jakichś dokumentów i jeśli tak, to kiedy. No niestety nie udało nam się dodzwonić.
Jeszcze jakieś pytania? Tak, jeszcze raz. Bo będzie na zmianę.
Wiem. No. Właśnie, czy pani prezes, czy pani nie dziwi to, że w momencie, gdy wy przez ten rok wyprowadziliście klub z zapaści i wiadomo, są pewne kłopoty, o których mówicie otwarcie i jasno, ale dzisiaj ten klub, nic mu nie grozi, jego bytowi i nagle w ostatnim dniu możliwości składania oferty pojawia się taka kukułka, że tak powiem poetycko.
Zdecydowanie forma i sposób złożenia dokumentu no, budzą nasze wątpliwości. Szanowni Państwo, no, to nie jest tak, że jak się pojawiało, wiem, że w internecie, że Towarzystwo Sportowe Wisła będzie blokowało rozwój klubu, że będziemy trzymać się władzy. To my nie przyszliśmy, być może niektórzy z Państwa pamiętają, do jakiegoś Eldorado, tylko przyszliśmy do miejsca, przyszliśmy w piątek do miejsca, w którym w poniedziałek na rachunku bankowym było zajęcie komornicze związane z zaległościami do firmy ochroniarskiej. A tydzień później wpłynęło zajęcie wierzytelności od komornika, który ściągał długi pana Meresińskiego dotyczące akcji, czyli jego majątku zgromadzonego, już wtedy na szczęście nie będącego w jego własnością. Także to były rzeczy, z którymi nam się przyszło zmierzyć na początku i naprawdę nie dziwcie się, że taki dokument budzi wątpliwości i że robimy wszystko, żeby ustalić, kto i dlaczego takie pismo złożył.
Czy jeszcze jakieś pytania? Tak, jasne.
Chciałem zapytać o te ewentualne długi, które TS ma, o których Państwo mówicie. Czy to jest rzeczywiście taka kwota, jaka w obiegu funkcjonuje, około 15 milionów złotych, czy też to jest coś więcej? No bo gdzieś ze strony ewentualnego nabywcy padało takie stwierdzenie, że taką informację ma.
No, ja już wiele razy mówiłam o zadłużeniu spółki i w tym zakresie nic się nie zmieniło, a o innych wierzytelnościach no, niestety ja nie mogę mówić, ponieważ są objęte klauzulą ścisłej poufności.
Czy jeszcze jakieś pytania? Mhm. Tak, tutaj proszę. Za mikrofon.
Głośno pytanie bez mikrofonu, żeby pani nie zrobiła tu maratonu przez ten mikrofon. Pani prezes, bo jakby jestem pełen szacunku i uznania, dlatego że państwo zdołaliście już prześwietlić w jakiś sposób tego ewentualnego niemieckiego nabywcę. Wynika to z tych pani słów chociażby o tym, że nie figuruje on w niemieckim KRS-ie, ale czy prowadzicie jeszcze jakiś inny wywiad? No, bo to nie jest sprawa jakby, bo aha, rok temu ktoś nie dokonał wywiadu odnośnie Meresińskiego i mieliśmy trzęsienie ziemi później, prawda?
Nie no, oczywiście jesteśmy w trakcie tego procesu weryfikacji. Współpracujemy z kancelariami zarówno niemieckimi, jak i polskimi zajmującymi się niemieckimi spółkami i absolutnie dążymy do tego, aby tą sytuację w 100% wyjaśnić. I jak tylko będą pojawiać się jakiekolwiek nowe informacje na ten temat, to będziemy oficjalnie informować.
Tutaj jeszcze jedno pytanie. Troszkę momencik.
<clears throat> Telefonika wczoraj wydała oświadczenie, w którym jasno stwierdzono, że wspólnie z TS Wisła będzie następowała weryfikacja tego podmiotu, który chce nabyć klub. W związku z tym chciałem zapytać, czy Państwo już zaczęli taką współpracę z Telefoniką w tym względzie, czy jesteście w kontakcie z prawnikami Telefoniki?
Absolutnie, absolutnie, absolutnie cieszymy się, tak, że będziemy to robić wspólnie. Nie byliśmy w stanie jeszcze się skontaktować jakby ze sobą wzajemnie w tej sprawie, już choćby dlatego, że oświadczenie Telefoniki zostało wydane późnym wieczorem, a dzisiaj od rana jeszcze próbowaliśmy cokolwiek zweryfikować, żeby móc Państwu więcej powiedzieć. No niestety nie udało się.
Tak, proszę.
Damian Gołąb z Gazety Wyborczej z Krakowa. Pani prezes, ja mam pytanie odnośnie tych pani słów, że nie wykluczają państwo współpracy, ewentualnie nawet z tym inwestorem, który się pojawił teraz. I chciałem zapytać, czy rozważają państwo ewentualnie sprzedaż klubu, czy to jest jedynie chodzi o współpracę w ramach, nie wiem, jakiejś umowy sponsorskiej?
W tej chwili trudno jest rozważać sprzedaż klubu, bo nawet mówiąc kolokwialnie, no nie bardzo mamy komu.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Mateusz Miga, Przegląd Sportowy. Pani prezes, ja mam pytanie. Pani twierdzi, że to pismo nie jest ofertą. Czy takie samo stanowisko ma Telefonika? Czy oni też uważają, że to nie jest wiążąca oferta?
Nie rozmawiałam na temat tego z Telefoniką. Jest to opinia naszych prawników, w tym moja, no i kancelarii, które specjalnie zaangażowaliśmy do zbadania tej sprawy.
Tak, proszę.
Justyna Krupa, Dziennik Polski. Chciałam zapytać, czy nie obawia się pani prezes, że ta sytuacja mogłaby w jakiś sposób negatywnie, może w jakiś sposób negatywnie wpłynąć na bieżące funkcjonowanie klubu, bądź też funkcjonowanie drużyny, bo wiadomo, że w zeszłym roku zamieszanie, które miało miejsce o podobnej porze, znacząco wpłynęło na funkcjonowanie sportowe drużyny.
Absolutnie, jeżeli chodzi o klub, działamy normalnie. Jeżeli chodzi o zawodników, również sytuację znają, są spokojni, a sytuacja jest o tyle inna, że w zeszłym roku, jak pamiętamy, doszło do przeniesienia własności. W tej chwili nic takiego się nie stało. Jeszcze raz, chociażby sięgając do oświadczenia Telefoniki. Będziemy sprawdzać, daleko jest do jakichkolwiek kroków, które miałyby coś finalnie zmienić.
Tak, proszę.
Dzień dobry, Michał Trela z Przeglądu Sportowego. Też pytanie do pani prezes. Czy mogłaby pani przybliżyć troszkę stanowisko, dlaczego dokument, który wpłynął, nie spełnia warunków, dlaczego nie może być uznany za ofertę?
Ten dokument nie może być uznany za ofertę między innymi dlatego, że Może inaczej. No przede wszystkim dlatego, że jest tutaj zawarty warunek, a żeby dokument był ofertą, musi być tak skonstruowany bezwarunkowo. To znaczy oferta zakupu akcji powinna być skonstruowana w taki sposób, że stronie sprzedającej wystarczyłoby powiedzieć tak, zgadzamy się, żeby doszło do zawarcia umowy. Mamy tutaj do czynienia z zupełnie inną sytuacją, a mianowicie warunkiem, który de facto jest warunkiem nawet nieobjętym żadnym terminem, czyli dodatkowo dochodzi do tego jeszcze kwestia, że no jest to warunek tak niezgodny z zasadami współżycia społecznego, więc po prostu nieważny. Ponadto podpisany pod dokumentem pan nie przedłożył pełnomocnictwa. My na dzień dzisiejszy nie wiemy, czy był umocowany do złożenia takiego dokumentu. I tak jak już wcześniej mówiłam, podmiot tutaj wskazany, no nie, na dzień dzisiejszy nie wiemy, czy istnieje, może w ten sposób.
Jeszcze jakieś pytanie?
Tak, ja mam jeszcze. Ja chciałem do pana prezesa Mięty, bo cenię go i szanuję, bo już nie jeden pożar w tym klubie gasił. Panie prezesie, no, na pana rozum, co takiego się dzieje, że nagle Wisła Kraków, czyli jeden z najstarszych polskich klubów, kluba i tradycja kraju całego, nagle staje się łakomym kęskiem dla jakiejś firmy niezbyt wyraźnej z zagranicy.
Dzień dobry Państwu. Może najpierw dwa słowa. W październiku tego roku minie 20 lat, kiedy podpisywałem umowę z panami Bogusławem Cupiałem, Stanisławem Ziętkiem i Zbigniewem Urbanem, ówczesnymi właścicielami Telefoniki, na sprzedaż sekcji piłkarskiej Towarzystwa Sportowego Wisła. Zaowocowało to, jak wiadomo, paroma złotymi latami w historii Wisły, które na pewno nie zostaną zapomniane i które na pewno pozostaną na stałe zapisane złotymi głoskami w 110-letniej historii Towarzystwa Sportowego Wisła. Ale zanim doszło do podpisania umowy, rozmowy toczyły się od sierpnia, czyli prawie 2 miesiące, i dokładnie sprawdziliśmy kontrahentów, bo oczywiście w takiej sytuacji należy to robić. W ubiegłym roku mnie nie było w ogóle zresztą Państwa też nie, przy podpisywaniu umowy z panem Meresińskim. I to doświadczenie musi nas bardzo mocno nauczyć, że sprawdzić trzeba każdego kontrahenta bardzo dokładnie.
Towarzystwo Sportowe Wisła czy Wisła SA stanowią bardzo łakomy kąsek. Jest to firma znana, uznana nie tylko w Polsce, ale i w Europie, o doskonałej historii, doskonałych wynikach i trudno się dziwić, że stanowi zainteresowanie osób nie tylko z Polski, ale również i z zagranicy. Ale zainteresowanie nie równa się od razu wyłożenie kasy na stół. Oczywiście jako prezes honorowy Towarzystwa Sportowego Wisła i Wisły SA. przyglądam się z uwagą działaniom obecnego zarządu i muszę z całą mocą podkreślić, że zarząd, który obecnie od sierpnia czy września ubiegłego roku sprawuje funkcje sprawcze w Wiśle SA., robi wszystko, ażeby wyciągnąć Wisłę SA. z głębokiego dołka, którym się znalazła po, znowu przytoczę, sławnym panu Meresińskim. I trzeba oddać honor zarówno zarządowi, jak i współpracownikom zarządu, że z tej trudnej sytuacji wyprowadzili klub na prostą. Jeszcze oczywiście nie do końca, bo pewne zaległości jeszcze pozostają i trudno je zlikwidować w ciągu tak krótkiego czasu. Tym niemniej z całą mocą mówię jeszcze raz, podkreślam to jako prezes honorowy jednej i drugiej Wisły, z całym uznaniem należy się odnieść do działalności obecnego zarządu i mieć do niego pełne zaufanie, zarówno do zarządu TS Wisła, jak i do zarządu Wisły SA. W niektórych miejscach jest to jednoznaczne, że nie podejmą decyzji, która mogłaby narazić na szwank dobre imię towarzystwa, dobre imię Wisły SA. I z tym chciałbym to z całą mocą, jak mawiał Jan Kobuszewski, wężykiem podkreślić. Czy to pana zadowala, panie?
Czy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli to wszystko, to...
Ja jeszcze przepraszam, korzystając z okazji, chciałabym na koniec podziękować wszystkim naszym sponsorom, którzy kontaktowali się z nami od soboty, oferując 100% swojego wsparcia, armię prawników i wszystko, co tylko będzie nam potrzebne.
O, bardzo proszę, pani prezes.
Takiego dobrego słowa potrzebowaliśmy i takiego wsparcia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Okej, bardzo proszę.
Wiem, że tak trudno jest w tej chwili może spekulować, ale mimo wszystko chciałbym zapytać pani prezes, jaki pani widzi scenariusz na najbliższe, nie wiem, godziny, dni?
Jak Państwo sami widzicie, sytuacja się bardzo dynamicznie zmienia i dowiadujemy się, może te informacje nie są jakieś bardzo kompletne, ale jednak spływają i wyciągamy jakieś kolejne wnioski. Tak jak powiedziałam, kancelarie zarówno te tutaj, które zaangażowaliśmy w Polsce, jak i te w Niemczech, pracują nad weryfikacją podmiotu, to będzie dla nas kluczowe. Natomiast jak tylko czegoś się dowiemy, czy to będzie za 5 minut po konferencji, czy za godzinę, czy w ciągu najbliższych godzin, czy dni, będziemy natychmiast informować. Trudno jest mi w tej chwili cokolwiek przewidzieć.
Czy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.